Hej, witajcie, z tej strony Arkkowy, a w dzisiejszym odcinku sobie właśnie będziemy grać znowu w Minecrafta. To jest chyba trzeci, trzeci odcinek już. Widzicie, jak to szybko leci? Trzeci odcinek, a w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do kopalni poszukać diaksów, więc będzie naprawdę ciekawie. Zostawcie łapkę, suba i ja wam już nie przeszkadzam, zapraszam was do odcinka.
Dobra, widzowie, właśnie będziemy sobie iść teraz do tej kopalni tutaj, co jest, tutaj, tam, tak. Więc ja już mam przygotowany ekwipunek. Mam cztery kilo plus ten zepsuty, no prawie trzy staki yy, pochodni, trochę chlebka, trochę mięska. No i jak dla mnie możemy iść już kopać, ja sobie tutaj dam tutaj i idziemy. Idziemy do kopalni sobie kopać diaksy, różne inne surowce. Mam nadzieję, że wyjdziemy przynajmniej może z kilofem diamentowym lub jeszcze z jakąś inną bronią lub kawałkiem zbroi. I teraz tak, czy idziemy tu, czy idziemy gdzieś kopać? I mi się wydaje, że chyba pokopiemy sobie. I tak, to będzie chyba lepszy pomysł niż tak chodzić. Więc yy, będę sobie kopał. Więc kupimy, może coś znajdziemy. Jak nie, to nie. Obyśmy coś znaleźli. Kopu, kopu. O, już mamy... Yy, jak to się nazywało? Yy, węgiel, ale węgiel to tam sobie na razie jeszcze zostawimy, nie będę go kopał. Idziemy tutaj, o Jezu. Ja tego kamienia nie lubię, tak się go długo kopię. Ale cóż, trzeba go kopać i idziemy dalej. O. I węgiel. Następny. Nie no, fajnie, że węgiel, bo potrzebujemy go dużo na pochodnie, na przepalanie czegoś. Dobra, dawaj tutaj pochodnie, idziemy. O, przekopaliśmy się przez niego. Idziemy kupać, idziemy dalej. O Jezu. No i znowu ten nieszczęsny kobel, ten czarny. Ja go nie lubię. Tak mnie denerwuje, tak długo się go kopie. Albo mi się tak wydaje, nie wiem. No ale tak jakoś mi się wydaje, że go się dłubiej, dłużej kopie niż normalnie. Kupu, kopu. I na serio nie ma nic? Ani żelaza, ani żadnego złota? O, jest żelazo. To ja chcę teraz diamenty i ja mam nadzieję, że zaraz będą diamenty. Dawaj diamenty, dawaj diamenty, dawaj diamenty, dawaj diamenty, dawaj diamenty, dawaj, dawaj, dawaj diamenty. Dobra, żelazo może być. Żelazo zawsze dobre. Ale wolałbym diamenty. O, już nam się zepsuł kilof. Nie chleb, tylko dawaj drugi kilof.
No, więc mamy drugi kilof. Już wzięty tutaj sobie andezytem postawimy i kopiemy dalej. Mam nadzieję, że jakieś zaraz diamenty będą, bo jak nie, to będę musiał robić cięcie. I po cięciu się widzimy, jak znajdę coś. O, baguje mnie trochę. Czy ja coś w końcu tu znajdę? Kopię już trzy minuty i na razie jeszcze nic nie ma. Oprócz żelaza i węgla. Dobra, mam nadzieję, że zaraz będzie coś. Dawaj, dawaj. Piszcie w komentarzach, czy chcecie jakieś jeszcze inne gry, bo mogę dla was ponagrywać coś innego oprócz Minecrafta, Robloxa. Może jakiegoś Fortnite'cika sobie zagramy? Jak myślicie? Jest. Piszcie w komentarzach. Dobra, jest następne żelazo w tym czarnym kamieniu. Jakiego nie lubię. Tak mi wkurza ten czarny kamień. Tu jeszcze jest żelazo. Dobra. Kopiem, kopiem. Czy ja coś w końcu znajdę? Oprócz żelaza? O, jest i ten. Yy, jak to miał? No. Yy, jak to ma? Redstone. O. Nasz stary i niezawodny, niezawodny redstone. Jak cię bardzo fajnie widzieć. I znowu redstone. Dobra, przynajmniej level będę miał. Mam już szesnasty level, widzowie. Yy, dobra, to ja idę teraz, zrobię cięcie i się widzimy, jak znajdę jakieś diaksy. Yy, widzowie, znalazłem coś takiego, bo się przekopałem, tam jest jeszcze jest woda. I znalazłem taką jaskinię. I mam nadzieję, że tu będą diamenty zaraz. Więc wchodzimy tutaj. Dobra. Nic mnie nie atakuje? Chyba nie. Chyba nie. Dobra, tutaj już nic nie ma oprócz żelaza. Zaraz do niego przyjdziemy. Bardziej mnie obchodzi, co tutaj jest. W tej dalszej części. Nie do, nie do lawy. O, dobra. Co tu jest takiego? O kurde.
Jest to duże. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj diamenty zaraz będą. Zaraz znajdziemy diamenty. O kurde, ale duży cave'ik. No, powiem wam. Coś ciekawego. Mam nadzieję, że diamenty zaraz tu gdzieś znajdę. Tu następny. Dawaj. Chcę diamenty, dawaj, ja chcę diamenty. Nie no, to chyba już nie będzie diamentów, co nie? Chyba że zejdziemy w dół. Schodzi to w dół, ale no czy ja tam chcę... Nie, nie chcę. Idziemy szukać jakoś bliżej diamencików. O kurde, creeper! Idź mi stąd! Wypierdzielaj! Nie, odejdź ode mnie. Wypier, wypier. A se buchaj. Tylko nie mnie. Dobra, yy, gdzieś może tutaj będą jakieś diamenty. Jak myślicie? Albo tam? Co tam jest? Tutaj jest to. Tutaj nie wiem. A! Creeper! Dobra, mamy no ciekawy cave'ik. Tylko nigdzie tu diamentów nie widzę i to mnie zaraz do jasnej ciasnej weźmie. Ja chcę diamenty. Dawać mi diamenty, dawać mi diamenty, bo jak nie, to was zjem. Wszystkich. Eee, nie ma... Jak tu nie ma? No dlaczego? No tu zombiak, idź mi stąd. Weźcie go, spalcie, tak. Niech się spali. Tu coś jeszcze jest. Aha, tutaj też nic nie ma. Nic nie ma. No to co, będę musiał iść dalej. Chyba znowu skręcamy, albo... Albo nie. Dobra, będę szedł tędy chyba. Albo, nie wiem, skręcę tutaj gdzieś. Weź, idź, ta woda, idź mi stąd. Ty mnie wkurzasz. Dobra, zeszła. Dobra, idziemy dalej, tutaj kopiemy. A nie, bo to zawraca. Ha. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, to nie wiem. Nie do lawy. No i ty zombiaku, ty zesrany, idź ode mnie. Dobra, ale mamy tutaj przynajmniej jakieś, nie wiem, złotko. Złotko zawsze dobre. Dobra, dawaj. Tam co tam jest? Tam jeszcze coś jest. A się tylko tego dzbana zabierzcie ode mnie. No. Ach, myślałem, że to jakiś diament, a tu dalej nic nie ma. Tu coś jeszcze jest. Mamy, że... Są diamenty! Widzowie! Są diamenty! Jest! Mamy diamenty, jest ich cztery. Czekajcie, muszę tutaj sobie ten wziąć, bo zaraz wpadnę do tej lawy. Jezuniu! Mamy diamenty.
Mamy, widzowie, diamenty. Jest. Tylko ile? Ile ich jest? Mam mało kilofa, ale to nic. Dobra, wykopiemy sobie, zobaczymy. Oby nie cztery, oby nie cztery. Jest pięć, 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 pięć. Będzie sześć, będzie sześć? Nie, nie będzie sześć. Może będzie z tej strony? Nie, dobra. Pięć diamentów. Chyba że tutaj jeszcze. Nie, tutaj już nie. Też nie. Dobra. Pięć diamentów. Mamy to, widzowie. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dawaj, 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 dawaj. Jest jeden diament, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I mamy pięć diamencików. Dobrze, widzowie, jest. Jest dobrze. Mamy pięć diamentów, więc mamy już jeden cel zaliczony z tego odcinka. Ale to nie wszystko. Idziemy jeszcze chyba kopać. Zaraz tylko stąd pozabieram rzeczy i idziemy dalej kopać. To ja zrobię cięcie, widzowie, i widzimy się, jak coś znajdę. Dobra, ja wam, widzowie, powiem, że ja jestem już zadowolony. Mamy pięć diaksów. Mamy też dużo innych surowców. Yy, reszta tam yy, tych yy, bloków zostawiłem tam na dole, bo po to chyba tam skrzynki to są. Ale jestem zadowolony, że mamy pięć diaksów i zrobimy sobie na pewno kilo w następnym odcinku oraz enchant i będziemy próbować po prostu biblioteczki też zrobić w następnym odcinku. Więc zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, no i cześć i do następnego.